Siema, moje goblinki. Dzisiaj chcę wam pokazać coś naprawdę niesamowitego. Jest to skin changer do C S A, ale nie jest to taki zwykły skin changer. Jak już tutaj widzicie na zdjęciu, może on robić troszkę więcej, ale to nie wszystko. Zaraz wam pokażę, co dokładnie możecie na nim zrobić. A więc tak, jeżeli chcecie go kupić, wejdźcie na link w opisie, powinniście być na stronie G C S Cheats. Tutaj już powinniście mieć zaznaczonego czterysta dwadzieścia cheats Skin Changer. Po prostu kliknijcie Add to Cart. Teraz kliknijcie Checkout. Tutaj kliknijcie Continue. Teraz wpiszcie swojego maila i zaakceptujcie Terms of Service i kliknijcie Continue. Tutaj wybierzcie formę płatności i zapłaćcie i od razu po tym powinniście dostać swój klucz. Teraz wejdźcie na stronę cztery dwa zero Cheats i kliknijcie Shop. Bez żadnego tutorialu może być to całkiem ciężkie, ponieważ mają dziwnie skonstruowany system kluczy i ja musiałem naprawdę długo pokminić, żeby w końcu zrozumieć, co muszę tutaj zrobić. I jak jesteście w zakładce Shop, zjedźcie na dół i powinniście za chwilę zobaczyć Counter-Strike dwa Skin Changer na jeden miesiąc. To ten. Tutaj musicie kliknąć guzik Add to Basket i teraz nie wiadomo dlaczego swój klucz, który otrzymaliście, musicie wkleić w miejsce, gdzie jest napisane Coupon Code. Wtedy dostaniecie stuprocentową zniżkę i będziecie mogli otrzymać swojego skin changera za darmo. Jak już to zrobicie, kliknijcie w My Account i Downloads. Powinniście być tutaj, teraz kliknijcie tylko w guzik cztery dwa zero kropka zip i wasz loader powinien się pobrać. Jeżeli macie już swój loader, to teraz jest dobry moment, żeby odpalić C S A. Pamiętajcie, żeby włączyć C S A, zanim włączycie loader. Jak już odpali wam się C S, możecie teraz śmiało otworzyć loader. Jeżeli używacie tego skin changera po raz pierwszy, poprosi was o wasz e-mail. Po prostu go wpiszcie. Powinno zacząć się ładować i jeżeli loader zniknie, to wróćcie do C S A. Jeżeli w C S ie teraz klikniemy guzik Delete, pokaże nam się takie oto okienko. Dobrze, no to teraz pokażę wam, co ten skin changer może robić. A więc tak, zacznijmy od podstawowych funkcji. Musicie go najpierw włączyć, klikając tutaj, a następnie wybrać broń, do której chcecie zmienić skina. Ja na przykład wezmę P dwa tysiące. Jak już zaznaczycie swoją broń, po prawej stronie wybierzcie skina, którego byście na niej chcieli mieć. I jak teraz możecie zauważyć, skin się od razu nakłada na broń. Możecie nawet wybierać skiny, które nie powinny być na tej broni. Na przykład nie ma takiego skina jak P dwa tysiące Amber Fade, a jednak go tutaj mam. Możecie oczywiście też włączyć StatTrak, zmienić pattern, ustawić nazwę, a nawet zmienić wear. Przejdźmy teraz do rękawiczek. Pamiętajcie, żeby je włączyć. I tak, po lewej podobna sytuacja, mamy znowu typy rękawiczek do wyboru, a po prawej skiny. Tylko z rękawiczkami jest taki problem, że musicie najpierw wybrać swój model rękawiczek, ja na przykład wezmę Handwrap i nie możecie wybrać teraz rękawiczek typu Bloodhound. Musicie wybrać takie rękawiczki, gdzie typ rękawiczki jest pierwszym słowem skina. Czyli jak ja wybrałem Handwrap, to muszę wybrać sobie któregoś skina od tych tutaj, które zaczynają się też na Handwrap. I jak to dobrze zrobicie, jak możecie zauważyć, moje rękawiczki się zmieniły.
No i jest pięknie. Dobrze, przejdźmy dalej. Teraz bardzo ciekawa zakładka, specyficzna dla tego skin changera i nie widziałem jeszcze żadnego skin changera w C S-ie, który robi to co ten. Przejdźmy do zakładki Knives. Bardzo podobna sytuacja to co z normalnymi broniami. Możecie to włączyć, StatTrak, pattern, name i wear, ale jest tu jedna specyficzna opcja, którą naprawdę uwielbiam. Jak może niektórzy z Was zauważyli już, na liście modeli noży jest coś takiego jak Axe. Jeżeli to wybierzemy, to mam teraz siekierę zamiast noża. Jest to naprawdę ciekawa funkcja, nie widziałem jeszcze żadnego skin changera, który tak robi. Bardzo mi się to podoba i wiem, że z kolejnymi update'ami będą przychodzić nowe modele, nie tylko siekiera, a siekiera jest i tak całkiem fajna. Oczywiście jak komuś się nie podoba, możesz sobie zaznaczyć inny nóż, jak Classic, Flip, wszystkie tutaj są. W zakładce agenci nawet po prawej nie ma skinów, tylko po prostu wybieracie dla terrorysty i dla antyterrorysty inny model. Ale co ciekawe, jest coś takiego jak model chicken. Mogę wam go szybciutko pokazać. Dobrze, musiałem zmienić na szybciutko stronę, nie wiem dlaczego po stronie antyterrorystów nie działał chicken, ale jak widzicie teraz z trzeciej osoby <laughs> mój model gracza to jest kurczak. Nie wiem, czemu to zrobili, ale całkiem fajne w sumie. Teraz przejdźmy do najciekawszej funkcji tego skin changera, którą jest zakładka Materials. Jak pierwszy raz to zobaczyłem, naprawdę rozwaliło mi to głowę. Jest to rzecz, której nigdy przedtem nie widziałem w żadnym cheacie do C S a, nawet do C S G O. Były rzeczy troszkę podobne, ale nic takiego jak to. A więc tak, na początku to włączmy i jak widzicie, mamy tutaj trzy rzeczy do wyboru: Map, T-Model i City Model. Zacznijmy może od map. Ja sobie przesunę to okienko, żebyście lepiej widzieli. Boom. Tak, zgadza się. Możemy zmieniać materiały całej naszej mapy. Jak widzicie, zmieniła swój kolor na niebieski. Wygląda to fenomenalnie, naprawdę ładnie. I jeżeli ktoś gra legit, to na pewno mu coś takiego się spodoba. Jest tu bardzo dużo tekstur, z których możemy wybierać. Pokażę wam teraz kilka w miarę ciekawych, ale jeżeli byście chcieli zobaczyć wszystkie, będziecie musieli sami się przekonać. Okej, to na pewno jest jedna z ciekawszych. Takie R G B. Ciężko by się na tym grało, ale chodzi o po prostu ciekawy wygląd. Dobra, jeżeli z tamtym by się ciężko grało, to zobaczcie teraz to. Teoretycznie ten skin changer to taki trochę wallhack, bo jeżeli to ustawimy, to powinniśmy widzieć przeciwników przez ściany. Ciężko bardzo byłoby tak grać, ale wygląda to naprawdę fenomenalnie, a szczególnie te drzewa. Nie wiem, dlaczego wszystko jest czarne, ale drzewa mają naprawdę ładny kolor. To też wam chętnie pokażę, moim zdaniem to wygląda naprawdę pięknie. Mapa wygląda specyficznie, to na pewno można powiedzieć, ale moim zdaniem do Miraża to trochę pasuje. <laughs> Nie, dobra, to też musicie zobaczyć.
Cała mapa jest zrobiona z rank. I to rank z C S G O Battle Royale. Tego trybu nawet nie ma w C S dwa. Nie wiem, dlaczego tekstury rank dalej tutaj są. Bo, to bo ten skin changer wykorzystuje tekstury, które są w grze. Nie mam pojęcia, czemu to tak wygląda, ale jest to naprawdę zabawne. No i jeszcze na koniec też w miarę taka ciekawa tekstura. Z tym to już na pewno nie da się w żaden sposób grać w C S A. Troszeczkę widzicie przez ścianę, nie wiadomo dlaczego. Ale jakby to w sumie nie. Kolorów jest tutaj naprawdę mnóstwo. Dobra, ustawiłem teraz mapę na białą, żeby was oczy nie bolały. Chciałem wam jeszcze pokazać, co to znaczy T i C T model. A więc tak, zrespawniłem tutaj, jak widzicie, bota. I póki co wygląda całkiem normalnie. Ale jak niektórzy mogą z was się domyślać, to też zmienia materiały graczy, których widzimy. Pokażę wam teraz kilka takich ciekawych, fajnych, śmiesznych. Ten jest na pewno interesujący. To jest ten sam materiał, co przedtem widzieliśmy przez mapę i drzewa były różowe, ale moim zdaniem na graczu wygląda to o wiele lepiej. To na pewno zdecydowanie jest jeden z lepszych materiałów, aby ustawić na gracza. Wygląda to naprawdę pięknie. Tutaj na początku jest różowy, tutaj kończy się na takim żółto-białym. To mi się najbardziej podoba chyba ze wszystkich materiałów. No i na koniec jeszcze taki śmiesznawy model gracza. <laughs> Ciężko się trosze, ciężko takiego troszeczkę zauważyć. Troszeczkę, jak widzicie, przyśwituje kolega. Ale nie powinno być tutaj żadnego problemu, ponieważ jego kolory wyróżniają. Dobra, mi się wydaje, że to tyle jak na ten film. Mam nadzieję, że podoba wam się Skin Changer. Pamiętajcie, że link jest w opisie, jeżeli chcecie go kupić, ponieważ jest on naprawdę świetny. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, jakiś komentarz. I co? Widzimy się w kolejnym filmie.